Witaj, nazywam się Olga Michalik i zapraszam Cię do wspólnej medytacji, którą przygotowałam, aby pomóc Ci uwolnić się od bólu fizycznego. Medytacja ta pomoże Ci rozpuścić ból i pozwoli Ci poczuć komfort w ciele, ukojenie. Usiądź lub połóż się. Zamknij powieki. Przyjmij taką pozycję, na jaką pozwala Ci teraz Twoje ciało. Weź od razu kilka dłuższych, spokojnych oddechów. Pozwól, by oddech Cię prowadził. Oddychaj powoli, świadomie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Wydłużając oddechy, stajesz się coraz bardziej spokojna. Niech każdy Twój wydech będzie uwalniający. Ból, jaki odczuwasz, to sygnał, który wysyła Ci ciało o braku równowagi. Możesz odzyskać poczucie komfortu w ciele i dobrego samopoczucia w każdej chwili, jeśli tylko zaufasz temu procesowi, jeśli ukochasz swoje ciało i otworzysz serce. Niech intencją tej medytacji będzie uwolnienie Twojego ciała od bólu, rozpuszczenie go. Wyobraź sobie teraz, że schodzisz swoją świadomością w głąb Matki Ziemi.
Pobierz jej życiodajną energię i pociągnij ją w górę, wprost do swojego ciała. Energia ziemi wchodzi przez Twoje stopy i powoli wypełnia Twoje ciało. Przepływa przez nogi, biodra, wzdłuż kręgosłupa, dociera do okolic serca, wypełnia Twoje ręce i w końcu dociera do głowy. Teraz wyobraź sobie, jak Twoja świadomość wychodzi ponad Twoją głowę i unosi się wyżej i wyżej. Twoja świadomość unosi się wysoko w przestrzeń, ponad chmury, ponad naszą planetę Ziemię, a nawet jeszcze wyżej, ponad wszechświat. Twoja świadomość zawędrowała w miejsce wszelkich możliwości. W tym miejscu jesteś bezpieczna. W tym miejscu możesz transformować swój ból w ukojenie. Obejmij teraz swoją uwagą miejsce w Twoim ciele, które Cię boli i potrzebuje uzdrowienia. Cały ten obszar, całe to miejsce w ciele ukochaj i wyślij do niego uczucie miłości, czułości, zaopiekowania. Wyobraź sobie przepiękną, lśniącą kulę światła, która wnika w bolący cię obszar i napełnia go światłem. Światło to rozpuszcza uczucie bólu i wyciąga to uczucie z twojego ciała, a następnie odsyła je do boskiego światła. Tam cały ból znika.
Każda komórka, która potrzebowała uzdrowienia, otrzymała je. Poczuj, jak Twoje ciało odzyskuje wewnętrzny spokój. Poczuj, jak pojawia się uczucie ukojenia w Twoim ciele. Aby wzmocnić proces, z wydechem powtórz w myślach afirmację. Rozpuszczam ból i pozwalam mu odejść. Rozpuszczam ból i pozwalam mu odejść. Rozpuszczam ból i pozwalam mu odejść. Poczuj, jak słowa tej afirmacji wpływają na Twoje ciało i transformują Twoje samopoczucie. Z kolejnym wdechem powtórz w myślach kolejną afirmację. Zasługuję na zdrowie. Zasługuję na zdrowie. Zasługuję na zdrowie. Zauważ, jak te słowa pozwalają Ci poczuć się dobrze w swoim ciele. Z kolejnym wdechem powtórz w myślach kolejną afirmację. Czuję ulgę w moim ciele. Czuję ulgę w moim ciele. Czuję ulgę w moim ciele. Poczuj, jak słowa tej afirmacji sprawiają, że czujesz się coraz lepiej. Zauważ, czy w Twoim ciele pojawił się komfort i czy pojawiło się ukojenie. Z kolejnym wdechem powtórz w myślach ostatnią afirmację. Jestem miłością. Jestem miłością. Jestem miłością.
Skieruj teraz swoją uwagę, świadomość do przestrzeni serca. Poczuj, jak wypełnia Cię czysta wdzięczność. Wyrażenie wdzięczności jest sygnałem dla naszego podświadomego umysłu, jest potwierdzeniem, że transformacja dokonała się. Ból ustąpił, stało się. Dlatego wypełnij całe swoje serce wdzięcznością za ten proces. Zauważ, jak wielka transformacja nastąpiła w Twoim ciele. Udało Ci się przekształcić ból w uczucie komfortu w ciele. Ta kwantowa transformacja wydarzyła się dzięki energii miłości i dzięki temu, że stałaś się obserwatorem tego procesu. Otwórz już oczy. Dziękuję Ci pięknie za wspólną medytację i mam nadzieję, że medytacja ta pomogła Ci rozpuścić ból i poczuć się dobrze w swoim ciele. Zachęcam Cię również do pozostawienia komentarza i subskrybowania kanału, by moje medytacje były dostępne dla coraz większego grona ludzi, aby coraz więcej osób podnosiło swoje wibracje i przebywało w energii miłości, zdrowia, radości czy też harmonii. Dziękuję. Do usłyszenia.